Współczesna wojna weszła w fazę cichego, lecz głębokiego przełomu. To nie myśliwiec piątej generacji, ani pocisk hipersoniczny, ani też rozbudowany system obrony przeciwlotniczej na nowo zdefiniowały pole walki w ostatnich konfliktach. Zrobiły to tanie, jednorazowe drony produkowane masowo. Platformy kosztujące tysiące, a nawet setki dolarów narzucają zużycie operacyjne, psychologiczne i ekonomiczne siłom zbrojnym, które zainwestowały miliardy w środki konwencjonalne. Konflikt między Rosją a Ukrainą jest najjaskrawszym przykładem tej transformacji, lecz nie jedynym. Jedynie w brutalnie szczery sposób obnażył rzeczywistość, którą wielu planistów wojskowych wolało ignorować. Na Ukrainie drony przeszły drogę od narzędzi pomocniczych do głównych protagonistów walki. Początkowo wykorzystywane do rozpoznania i korygowania ognia artylerii, szybko ewoluowały w wektory ataku, saturacji i odmowy dostępu do obszaru. Improwizowane F P V, zaadaptowane drony komercyjne oraz wojskowe systemy niskokosztowe zaczęły niszczyć czołgi, systemy przeciwlotnicze, stanowiska dowodzenia i zaplecze logistyczne na dużą głębokość. Wpływ nie ogranicza się do szkód fizycznych, lecz obejmuje asymetryczny koszt narzucany przeciwnikowi. Zestrzelenie drona wartego kilka tysięcy dolarów pociskiem przeciwlotniczym, kosztującym setki tysięcy lub miliony, to nie zwycięstwo, to krwawienie budżetowe. Ta nierównowaga ekonomiczna jest dziś jednym z największych problemów strategicznych nowoczesnych sił zbrojnych. Konwencjonalne środki obrony powietrznej projektowano do zwalczania statków powietrznych, śmigłowców i pocisków o wysokiej wartości. Nie do rojów wolnych, małych, niskosygnaturowych dronów odpalanych w dużych ilościach. Rezultatem jest niebezpieczny paradoks. Skrajnie zaawansowane systemy stają się nieefektywne, a nawet nieistotne wobec prostych, uporczywych i tanich zagrożeń. Pole walki zaczęło faworyzować tych, którzy potrafią produkować więcej, szybciej i taniej. W tym kontekście pojawia się zmiana sposobu myślenia. Zamiast odpowiadać na tanie drony drogimi rozwiązaniami, niektóre siły powietrzne zaczynają rozważać platformy równie ekonomiczne, lecz wszechstronne i adaptowalne. Polska, położona na pierwszej linii NATO i uważnie obserwująca każdą lekcję płynącą z wojny we wschodniej Europie, analizuje koncepcję, która jeszcze niedawno byłaby uznana za mało prawdopodobną. Wykorzystanie lekkiego, odpornego i taniego w eksploatacji samolotu szturmowego, przystosowanego specjalnie do walki z dronami. A dwadzieścia dziewięć Super Tucano, sprawdzony w misjach lekkiego ataku, patrolowych i przeciwpartyzanckich, pojawia się jako baza tej propozycji. Nie w pierwotnej konfiguracji, lecz głęboko zmodyfikowany, aby spełniać standardy NATO i nowe wymagania współczesnych działań powietrznych.
Logika jest prosta i pragmatyczna. Dlaczego używać drogich i skomplikowanych myśliwców naddźwiękowych do zwalczania wolnych i tanich celów, skoro prostsza platforma może zrobić to skuteczniej i w sposób bardziej zrównoważony? A dwadzieścia dziewięć dostosowany do doktryny NATO mógłby działać jako prawdziwy łowca dronów. Wyposażony w wysokorozdzielcze sensory elektrooptyczne i podczerwieni, lekki radar zoptymalizowany do celów o niskiej prędkości i małej efektywnej powierzchni odbicia radarowego, a także zaawansowane systemy łączności i wymiany danych, mógłby w pełni zintegrować się z sojuszniczą siecią obrony powietrznej. Jego misją nie byłoby zdobywanie przewagi powietrznej, lecz odmowa dostępu do niskich pułapów dla wrogich dronów, ochrona infrastruktury krytycznej, kolumn zmechanizowanych i stref logistycznych. Uzbrojony w karabiny maszynowe kalibru pięćdziesiąt, Super Tucano może zwalczać małe i wolne cele przy niezwykle korzystnym stosunku koszt-efekt. Możliwość integracji pocisków powietrze-powietrze naprowadzanych w podczerwieni, takich jak A I M dziewięć Sidewinder, znacząco poszerza obszar rażenia, umożliwiając zwalczanie nie tylko prostych dronów, ale także szybszych lub bardziej manewrowych platform. Do tego dochodzi użycie precyzyjnie naprowadzanych rakiet, takich jak A P K W S, co otwiera drogę do dokładniejszych przechwyceń przy mniejszym ryzyku strat ubocznych. Jeszcze bardziej ambitna jest, wciąż na wczesnym etapie, ocena systemów energii skierowanej, takich jak pokładowe lasery, przeznaczonych do neutralizacji dronów bez zużycia amunicji kinetycznej. Jeśli ten kierunek się rozwinie, A dwadzieścia dziewięć mógłby zająć unikalną niszę powietrznego wektora krótkiego zasięgu obrony powietrznej, uzupełniającego radary naziemne i systemy SHORAD, operującego z prostych pasów startowych i zapewniającego wysoką długotrwałość dyżuru nad chronionym obszarem. Dzięki dużej autonomii, zdolności do długotrwałych patroli i operowania w warunkach austerycznych, Super Tucano wpisuje się w scenariusze, w których myśliwce naddźwiękowe i zaawansowane baterie przeciwlotnicze stanowią nadmiar kosztów. Czynnik ekonomiczny jest decydujący. Koszt godziny lotu A dwadzieścia dziewięć stanowi ułamek kosztu nowoczesnego myśliwca wielozadaniowego. Stosowane uzbrojenie, działka, niskokosztowe rakiety kierowane, lekkie pociski powietrze-powietrze, a nawet wschodzące rozwiązania walki elektronicznej i energii skierowanej podtrzymuje logikę korzystnej asymetrii. Zamiast wydawać miliony na neutralizację rojów dronów, obrona działa na poziomie kosztów adekwatnym do zagrożenia. Z dostępnych informacji wynika, że nie ma jeszcze oficjalnych decyzji dotyczących zakupu, liczby egzemplarzy ani harmonogramu, a temat pozostaje na etapie wstępnych analiz. Debata została otwarta. Tanie drony już dowiodły, że potrafią redefiniować konflikty.
Teraz przed siłami powietrznymi NATO staje proste, lecz niewygodne pytanie, czy nadal odpowiadać na to zagrożenie drogimi i ograniczonymi środkami, czy też dostosować się do nowej logiki wojny, w której koszt, skala i trwałość są bronią równie śmiercionośną jak każdy zaawansowany pocisk. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj kanał i zostaw polubienie, aby pomóc mi tworzyć więcej materiałów takich jak ten. Do zobaczenia w następnym wideo.